It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance.
Gdzie warto się wybrać i jak spędzić wolny czas?
O tym wszystkim opowiemy Wam już za chwilę.
Zapraszamy na kolejny odcinek W rytmie miasta.
Unikatowe miejsce w Warszawie, w którym poczujesz się jak na Mazurach.
Balaton Cafe to kawiarnia położona na Gocławskim Jeziorze, w której warto zjeść coś smacznego bądź napić się kawy, lemoniady lub herbaty.
Balaton Cafe posiada także w swojej ofercie rowery wodne. Jest to miejsce warte odwiedzenia także dla samego widoku oraz klimatu.
You better dance.
Disco lodowisko, góra lodowa i pięć tysięcy metrów kwadratowych. A to wszystko na Stadionie Narodowym, który w tym roku przygotował jeszcze więcej atrakcji.
Jeśli już teraz chcecie oddać się łyżwiarskiemu zapomnieniu, wpadajcie na Stadion Narodowy w godzinach od piętnastej do dwudziestej trzeciej, a w weekend od samego rana. Jednak pamiętajcie o wcześniejszej rezerwacji biletów na stronie internetowej.
You better dance.
Jeśli frustrują Cię trzydziestominutowe bloki reklamowe, z powodu których popcorn i cola kończą się przed samym seansem, koniecznie wpadnij do kina K C.
Filmy wyświetlane są zawsze punktualnie, a na ekranie możecie zobaczyć premierowe pokazy młodych twórców, a także repertuar programowany na specjalne życzenie widzów.
W szczególności polecamy Wam film Wielkie Piękno. Jest to historia starzejącego się dziennikarza, który przemierzając ulice Wiecznego Miasta wspomina swoją pełną namiętności, acz bezpowrotnie utraconą młodość.
Quando sono arrivato a Roma.
Jesienne i zimowe wieczory wcale nie muszą być szare i ponure. Na pewno nie będą takie w Wilanowie.
Zapraszamy Was do Królewskiego Ogrodu Światła na terenie Pałacu w Wilanowie, gdzie możecie zobaczyć wywierający niezwykłe wrażenie Labirynt Światła oraz przespacerować się promenadą światła.
Ogród jest otwarty codziennie od godziny szesnastej do dwudziestej pierwszej, a bilety ulgowe kupicie za jedyne pięć złotych.
Czym jest sztuka współczesna? Czy codzienność może być sztuką? Czy dzieło sztuki może zmieniać świat?
Na te i inne pytania znajdziecie odpowiedź w Narodowej Galerii Sztuki Zachęta.
Jest to najstarsza galeria sztuki współczesnej w Polsce. Znajdziecie tutaj wystawy czasowe z Polski i zagranicy.
Galerię możecie odwiedzić w każdy dzień oprócz poniedziałku, a w czwartek możecie zrobić to za darmo. Na koniec tradycyjnie zapraszamy Was do wzięcia udziału w konkursie, w którym do wygrania są podwójne wejściówki do Zachęty.
Pytanie konkursowe brzmi, w jakim innym miejscu w Warszawie również możecie podziwiać sztukę współczesną? Odpowiedzi wysyłajcie na adres kontakt małpa s g h t v kropka p l w tytule maila wpisując w rytmie miasta.
Na odpowiedzi czekamy do piętnastego grudnia. Do zobaczenia.